Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się, poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. I znów Ewangelia, którą niedawno słuchaliśmy. Skoro Kościół w tak krótkim czasie daje nam ją dwa razy, to znaczy, że Pan Jezus w sposób szczególny chce nam dziś coś powiedzieć. Szczególnie do nas przemawia w czasie tego Adwentu. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Słowa powiedziane przez Pana się spełniają. Moi drodzy, Słowo Boże ma moc. Bóg mówi i to się dzieje. Przypomnijcie sobie opis stworzenia świata z Księgi Rodzaju. Bóg rzekł i stało się. To słowo jest niezmienne. Dziś nadal Bóg mówi i dzieje się. Boże Słowo wypełnia się w moim życiu. Czy, te, czy to dostrzegam? Czy widzę, jak Słowo Boga przemienia moje życie, wypełnia mnie? Jak ono spełnia się w mojej codzienności? Błogosławiona, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane przez Pana. Błogosławiona, czyli szczęśliwa. Mogę być szczęśliwa, jeśli uwierzę, że Słowo Boże się spełni w moim życiu, że ono się spełnia. Bóg mówi i się dzieje. Czy wierzysz? Czy wierzysz w to, że Słowo Boże spełnia się w Twoim życiu, że wypełnia się na Twoich oczach? Bóg mówi i się dzieje. Jesteś szczęśliwy, błogosławiony, jeśli w to wierzysz. I takiej wiary Ci życzę. Pozdrawiam serdecznie.